This is your champion.
I may be smiling, but that also means I'm happy.
O. To czas im to zniszczyć.
I love this part! Going to check out over there.
Czempiony, by the way. Ja pieprzę. Any broń taka, którą umiem grać? Ten takich nie ma w tej grze.
Attention. First blood.
Bo muszę to wziąć.
Game bloody on, fellas.
Myszki. No było już P2 i przed chwilą było widać, jak się skończyło. Z kretynem, który koluje fallback, po czym leci do przodu.
Round one. Beginning ring countdown.
Already healing up. You'll be right. Knuckle cluster out.
Uciekłem.
Healing up. You'll be right.
No nie, no dajcie się wyleczyć, proszę.
Enemy taken down. Charging shields.
Healing up. You'll be right.
No, okej.
Reloading. Charging on my shields. Reloading. Enemy down.
Chciałem dzisiaj dodać aliena do emotek, ale no nie mam slotów na to.
I killed an enemy. It's go time.
Chciałem jakoś jeszcze oszukać, powiedzmy, system, bo da się, dodając mini teksturę na przykład.
I'm down.
Ale niestety też nie siadło.
No bueno.
We wiped the bloody floor with that squad.
Bad guys, got trouble here. Good kill, friend. Hostile right here. Enemies right here. Throwing thermite grenade. Frag out.
Rolling, boys.
Zostaw mnie w spokoju!
And recharging me shield.
I got you, friend.
O, mój stary wjechał, nice. Wróciłeś z mlekiem?
Here comes the old knuckle cluster.
Damage. Giving my shields a recharge.
Thermite going along.
Mam nadzieję chociaż.
Repairing my damages.
What the? Ty, ta broń nie jest tak ciężka, jak się wydawało.
Knuckle cluster's firing.
Nice.
Reloading. You're the kill leader. Congratulations.
<laughs> Dajcie coś, mam gówna dwa.
I am repairing myself. Only 30 seconds left on the clock. The ring's close.
Czy tym pożytkować w takim razie?
Extended light mag here. Level 2.
Super bronie dwie. <laughs> No musi pewnie potwierdzić maila. Ja, żeby się zabezpieczyć przed botami, zrobiłem, że nie można pisać, jeżeli ktoś nie potwierdzi maila.
Warning, ring movement in progress.
Jump pad out. R301 here.
So yep. Wziąłbym tą R301, ale nie mam. Kuźwa, 16 syrinży. Wow! Właśnie nie wiem, czy nie wezmę tej R301, ja nie masz.
Attention, delivering care package.
No prędzej czy później pewnie kogoś znajdziemy, będę mógł zlutować jakkolwiek amunicją, a z Charge Rifle to ja będę tak użyteczny jak tak samo jak z każdą inną bronią, ale yep.
Shotgun bolt here. Level
Nie powiem ile punktów na minus miałem. Jakoś 20 parę, czy coś 30 parę, żeby wrócić do P2. Let's play. No mógłbym w sumie wziąć Charge Rifle tylko po to, żeby naładować sobie fioletowy ten. Tak, więcej tego podnieść, kuźwa. Więcej tych syrinży. Więcej! O!
Zipline deployed. Scanning for the next ring.
Masz tak bardzo rozdzielenie jesteś. A, bo tu masz linkę, dobra. Na mnie. <laughs> Już pokoloruje. A próbowałeś się jakoś pośpieszać, coś w tym stylu, pytać? Ja bym się pewnie nie potrafił. Ja bym pewnie siedział taki... Nie no, nie spytam tam. <laughs> Nie. <laughs>
Recharging shields.
Dlaczego? No miałbym to samo. To byłoby takie kuźwa szybciej, ale siedziałbym. Siema, ser. No habla español, señor.
Here I go.
Co? Kto komu da donate, co? Co? <laughs> Ja powiem jak Neri, tak? Zobaczyłem kiedyś pierwszy raz na Twitchu. Tak mi się wydaje, że to jest ona. Że to jest ta sama osoba. O, to jest ten fajny skin do Hemlocka. Jak robiła te swoje pupcie czy jakoś tak. A, chyba z mamą miała streama. Dawno, dawno temu. Nie pomyślałbym, że to będzie jedna z tych, która akurat właśnie będzie potem większe liczby.
Knuckle cluster out.
I am taking fire, friends. We just eliminate.
No i to co mówiłem, amunicja jest. Tylko te syringe to tak. Oho, słyszę. Słyszę, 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 co się dzieje, co się święci. Fajnie, bo jakby nasz gość nie umarł. Bo się szybko tutaj zbieram.
The enemies are giving my shields a recharge.
Dobra, git. Pinti, ty nie masz takich pieniędzy. Na chuj ten trolling.
Round 2.
Being shot at.
Nie, ja to wejdę!
Being shot though. Here comes the replicator.
Pinti, jak ci powiem taką radę. Ja wiem, że coś dla ciebie może być zabawne. Dla kogoś w wieku powyżej 15 lat już nie będzie.
Great. I'm the new Come on, compadre, get up.
Zaufaj mi. Taki tip. Bo cringe'owa aktualnie nakurwiasz.
Recharging me shield.
Szanuję, że tu siedzisz i tak dalej, i tak dalej, ale jednak chyba cię trzeba naprostować. Nie, to nie jest z tyłu nie tak. Jesteś po prostu młodym, dzieciaczkiem jeszcze. Dlatego tak się zachowujesz.
Cringe, cringe, cringe'owa, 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 cringe, cringe, cringe'owa, cringe'owa, trochę cringe'u, cringe.
Wiem z własnego doświadczenia.
Trochę cringe, cringe, cringe'owa, cringe'owa.
Jak
Cringe'owa.
kiedyś odkryłem sytuację, jak była nasza klasa i wjechałem na forum naszej klasy, mojej podstawówki i chciałem się zachować jak koks. Napisałem, o Boże, to są same pierniki stare, coś w tym stylu. Wiecie, w czym był problem? Że do tej samej podstawówki chodziła moja kuzynka.
I wyłapała to i rozniosła po forum rodziny. Był przypał, że rozwalam takie gówno. <laughs>
Oh, no, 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 no.
Ale to dosłownie jak zaczęła istnieć nasza klasa mniej więcej. Więc no, można sobie mniej więcej określić wiekowo, ile to było.
Charging shields. Come on, come on.
Spoko, ja nawet średniawy nie mam. Acer.
The ring is close.
Mogę powiedzieć, że twój kolega? No wątpię, że jeżeli ktoś widzi moje imię, nazwisko, zdjęcie i tak dalej, to będzie, że mój kolega.
Being shot at.
Charging on my shields.
Serving them a knuckle sandwich. Recharging my shields.
Helmet here. Level 4.
Reloading.
Mam na konto był.
Recharging shields.
Jeżeli kogokolwiek rodzice wierzą w takie wymówki, to serio muszą mieć małe doświadczenie z własnym dzieckiem, bym tak to powiedział, tak szczerze mówiąc.
Hostile right here.
The Bangalorian.
Enemy squad's dead.
Nice main.
The meek won't inherit the earth today.
Łatwo, własne dziecko łatwo jest ogarnąć, kiedy kłamie. O, w ten sposób. You feel me?
Here, lads. We're
Giving my shields a recharge.
juicing me shields.
Attention. Delivering care package.
Grappling. I saw someone, and I don't think they're selling cookies. Yo.
<laughs> I don't think they selling cookies. Discord? To to?
Reloading.
To co mi się wydaje? A, patrzę.
I am taking fire, friends. Taking fire! Who's ready to fly on a zip line?
Deploying me knuckle cluster.
What? Jakim cudem to tutaj walnęło?
Stand back.
Excuse moi?
Arc star going long.
Charging up my shield.
Frag. Frag soaring.
Target over there.
O, będę patrzył. Znaczy, no wiesz, zaraz. Kim jest sek?
Charging up my shields.
Round.
Hostile over there. I am taking fire, friends.
Here comes the old knuckle cluster. Juicing me shields.
Replicator being delivered.
Here comes a replicator.
Opening fire on the enemy. Reloading. Giving my
Launching me knuckle cluster. Launching me knuckle cluster.
Boże, obrzydliwy jestem! <laughs>
I am repairing myself.
Clown there. Drongo over There. Lucky me.
Reloading.
Launching me knuckle cluster.
That one's out for the count. That's the last of them, amigos.
Nice.
Recharging me shield.
Siema leśna. Ale kocur! Nic nie powiem więcej. No nie? Nic nie powiem więcej.
Who's ready to fly on a zip line?
Ja no mam koksów w teamie.
I am.
Aktualnie i to mnie utrzymuje, no nie?
Closes. We have time.
Bo wiem, że muszę trzymać ich tempo. Ale chociaż już odbiłem P2, bo widzę, ile punktów mam.
Don't make me carry you.
Więc zajebiście. Nawet nie wiem, czy nie będę miał więcej, niż miałem w piku dzisiejszym. Widzę Bangladorę.
Only 30 seconds left on the clock.
Deploying me knuckle cluster. Knuckle cluster out.
<laughs>
Clown taken down. Soldier shooting at me.
10 seconds. Grenade!
Stand back, knuckle cluster firing. Hold on to your cod pieces. Motherload's dropping.
More friends are coming to kill us. There's another squad.
Ło.
Recharging me shield.
Recharging shield. Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy.
Oni walką odlecą.
We gotta go. Yo, check out that care package.
Them same. Same. No, no. O. Jak to dziwnie leci!
Reloading.
Nigdy nie ściągałem tak daleko ręki.
The enemies are
Tak teraz zrobiłem.
Launching me knuckle cluster. Recharging me shield.
Na moje DPI to jest nienormalne, żebym tak rękę ściągnął. O! <laughs>
Here comes the old knuckle cluster.
Bym się jeszcze nie wyleczyłem, ale chcę im dojechać tutaj, żeby pomóc w razie czego.
Another bloody squad's attacking us.
Reloading.
Drongo over there.
Setting up a zipline.
Nie jedźcie tam, kurwa!
I am taking fire, friends. Down one. Giving my shields a recharge.
Tak, tak chciałem.
I'll walk it off.
Here I go. Receiving damage. Giving my shields a recharge.
Skąd?
Look out, grenade.
Skąd?
Deploying me knuckle cluster.
He, stack. To, że się szybko odkleja ten. Aż włączę, no powinnaś.
Got an enemy out there.
Jeżeli po to, co mi się wydaje, że chcesz, to powinnaś.
Go time! Reloading down. I need more juice. Grappling.
Co zrobiłem? Użyłem umiejętności optymalizowania FPS-ów
Getting shot at.
pode mnie.
Enemy down.
Down that one.
Here comes the old knuckle cluster.
Grenade! Go, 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 go! Taking damage, friends.
That was the last one in the squad.
Final two. That's how we do. Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go. Good work. You're the kill leader. Repairing.
Juicing me shields.
O, może ja mam cheaterów. Oni strasznie dobrze, strasznie dużo wiedzą, gdzie dojeżdżać i tak. O, kurwa.
Knuckle cluster out. Letting
Na cipę dostał.
stand back. Knuckle cluster's firing.
Better Fuse. O.
New kill leader right here. Okay, what's next?
30 lat? Nie, 25. To za głupie pytanie. 38 to ma Makito, proszę mnie nie mylić z Makito.
You are the Apex Champions.
Monka damage.